Siemanko Miedziowi, dawno nas nie było w Radomiu, no to przyjechaliśmy jeszcze raz. Tym razem jesteśmy tutaj na meczu ligowym P K O B P Ekstraklasa. E, nasi piłkarze zmierzą się z tutejszym Radomiakiem. Ja już teraz zapraszam was na krótkie kulisy tego, co tutaj się dzisiaj działo. Jesteście gotowi? No to zaczynamy.
Jak się nie widzieliśmy, to się nie widzieliśmy.
Tak, jak siedzimy, to cały czas.
No chowaj się ty, gwiazdą jesteś.
Przestań.
Ale co to? Aha, bo tu się złącza w całość.
Tak, to jest tak, tak.
Dobra.
Weź dograj kawałek tego, że tutaj niby są tejpy nasze czy coś. Tak, otwierane.
Cześć.
Co chodzi?
Robota, dawaj! Zaczynamy!
Wszyscy Damian jesteś. Pamiętać, po co wychodzimy. Nie ma żadnego odpuszczania.
Za kampionem! Miedziowa!
Że nie będę miała.
Dzień dobry. Nie, jestem, jestem. Przepraszam, że musiała pani czekać.
Boys, uh, they suggested that we go right under the, under the.
Pod rękę idziemy? Dobrze, będzie cieplej.
Mój umie po angielsku.
Good, good color, black color.
Yes.
Dawaj, dawaj, lepiej, lepiej do przodu! Chodź i spokój! Jest stop!
Nie tym spodem, wjeżdża sam. Dawaj. A nie. Od bramki k***a bierzemy, opóźniamy, a nie k***a wkładamy. Dobrze, dobrze, dawaj. Boki, boki. Brawo, brawo, brawo! Leci, wyblokuj to, pomoc!
One, one, you don't see space in this moment change. Nie, nie za to. Masz drugą minutę, wejście Co, co cię przytkało, potem ja się.
No, to jest, dawaj, dawaj, dawaj.
Ja tam a ty, a jesteś czymś winny w ogóle gdzieś? Jakaś sytuacja jest taka, co może twoja wina jest? To dlatego się dogadujemy, widzisz.
Dobra,
No.